Kiedy byłam mała, miałam zmyślonego przyjaciela o imieniu Beau. Wymyślałam najróżniejsze historyjki i przygody, które miał. Uwielbiałam o nim opowiadać mojej mamie. Teraz niewiele z tego pamiętam, ale mama ostatnio odświeżyła moją pamięć. Ponoć Beau był królem cichego miejsca. Na pytanie, gdzie znajduje się ciche miejsce, odpowiadałam wzruszeniem ramion. Podobno nie była to przyjemna kraina, bardzo ciemna i cicha. A Beau był mieszkańcem, który lubił się bawić, więc pewnego dnia wyruszył w poszukiwaniu kogoś do zabawy. I tak znalazł mnie. Kiedy mama mi o tym powiedziała, nie zaśmiała się ani nie zażartowała, tak jak to robiła w przypadku mojego starszego brata, który wymyślił sobie w dzieciństwie dinozaura. Beau nie lubił typowych gier i zabaw. Beau był przerażający. Matka nigdy nie zachowała żadnego obrazka przedstawiającego mojego przyjaciela. Ale był jeden, który szczególnie zapadł jej w pamięć. Był to rysunek Beau w jego królestwie. Cały jego kraj był bardzo ciemno-niebieski i czarny, z cieniami ledwo wychylającymi się z brzegów kartki. Król był bardzo blady, ale posiadał niezwykle szeroki uśmiech z całym rzędem ostrych zębów. Całe dzieło było na tyle niepokojące, że pokazała je mojemu pediatrze, pytając, czy jest się czymś martwić. W odpowiedzi usłyszała, że jest to całkowicie normalne. Powód, dla którego mi o tym powiedziała, było kilka dziwnych wydarzeń. Gdy przychodziła do mojego pokoju, w którym się bawiłam, nastawała tam przeraźliwa, aż dusząca cisza. Często przybiegałam do mamy w nocy, by zaśpiewała w moim pokoju i przegoniła tą ciszę precz. Od urodzenia byłam dosyć nieśmiała i cicha, ale w tamtym okresie zamknęłam się w sobie jeszcze bardziej. Budziłam się z płaczem, bo we śnie przychodził Beau i szeptał mi do ucha i nie chciał odejść. Wraz z biegiem czasu wszystko zdawało się trochę zanikać. Mama uznała, że wyrosłam z wyimaginowanego przyjaciela i to koniec Beau. Byłam wtedy naprawdę wytrącona z równowagi psychicznej. Od czasu niedawnej rozmowy o królu, ostatnie półtora miesiąca upływało pod znakiem wzrastającej ilości niepokojących wydarzeń. Zaczęłam lunatykować. Budziłem się w różnych częściach mieszkania, w najdziwniejszych pozycjach. Zająłem się również graniem muzyki, na tyle głośno, by wypełnić czymś tą przenikliwą ciszę. Kilka razy mogłabym przysiąc, że słyszałam męski głos, ale był bardzo przytłumiony. Aż do dzisiaj, kiedy przerodziło się to w coś poważniejszego.
Obudziłam się jakąś godzinę temu, bo usłyszałam męski głos wołający moje imię. Przeraziło mnie to zbytnio, bo ostatnimi czasy zdążyłam przywyknąć. Pomimo to otworzyłam oczy. Po drugiej stronie łóżka wpatrywały się we mnie oczy mężczyzny. Widziałem jedynie jego głowę, tak jakby przykucnął. Moje serce niemal stanęło, a on patrzył wprost na mnie i się uśmiechał. Poznałem to jedynie po jego śmiejących się oczach. Był niemal biały, w chorobliwym tego słowa znaczeniu, a oczy miał mleczne, jakby za mgłą. Wyglądały jak spowite kataraktą. Mogłabym przysiąc, że jest tak samo realny jak ja czy ty. Mam na myśli fakt, że widziałam każdą zmarszczkę na jego czole, pojedyncze białe włoski pokrywające jego ciało, a nawet pory w skórze. Nie mam zielonego pojęcia, jak długo się w siebie wpatrywaliśmy, ale w końcu powoli zanurzył się w ciemności, znikając za rogiem łóżka. Uciekłam. Wybiegłam stamtąd tak szybko, jakby się co najmniej paliło. Podbiegłam do drzwi wyjściowych, chwyciłam klucze od samochodu i czym prędzej pojechałam do przyjaciela. Chciałem zadzwonić na policję, ale przyjaciel mnie powstrzymał, mówiąc, że lepiej będzie, jak jeszcze raz sprawdzimy moje mieszkanie i upewnimy się, że nie śniłam. Kompletnie niczego nie znaleźliśmy, ale mój kolega miał dziwne przeczucie, że jest obserwowany. Więc teraz siedzę w kuchni. Kolega ma pracę i musiał wcześniej wstać, ale mieszka bardzo blisko i mogę z nim szybko nawiązać kontakt. Nie zamierzam wrócić do sypialni aż do wschodu słońca. Z obecnego punktu widzenia są dwie opcje. Pierwsza z nich jest taka, że kompletnie oszalałam. Słyszę i widzę dziwne rzeczy. Mam problemy ze snem. Może to jakaś manifestacja defektu w moim mózgu. Jeśli to prawda, to na pewno mi się pogorszy, a wtedy będę potrzebowała solidnego psychiatry, co przyprawia mnie o dreszcze. Nie wiem, jak mam powiedzieć rodzinie, że jestem szalona. Druga koncepcja może być taka, że to rzeczywiście jest PA powracający z cichego miejsca i nadal ma ochotę na zabawę. Nie wierzę, że mogę to brać na poważnie, ale jest już 1:30 w nocy. Włączyłam radio, a mogłabym przysiąc, że rzeczywiście go widziałam. Nie miałam paraliżu sennego, ani nie śniłam dalej, bo wyraźnie czułam, że się budzę z przerażenia. I na pewno prysnęłam stamtąd jak najszybciej, wkrótce po tym, jak miałam stan przedzawałowy. Więc co powinnam zrobić? Jeśli to pomoże, mogę przedstawić tu historię odświeżone przez moją mamę. Nie są one jakimiś arcydziełami wyobraźni, w końcu miałem jakieś 4 lata, więc nie czujcie się potem zawiedzeni. Są to szczątki tego, co sama pamiętam i tego, co przypomniała mi mama.
Mam dużą nadzieję, że te historie nie przywołają go z powrotem. No wiecie, ja tu zaczynam mieć niezłą paranoję. Dobra, a więc na samym początku było sobie ciche miejsce. Było tam bardzo ciemno i bardzo cicho, a wszystko było w bezruchu. Król był okrutny, kradł wszystkim oddech i nienawidził wszystkiego, co nie należało do królestwa. Wszystkie istoty w nim mieszkające żyły w strachu i smutku. Nie mogli stamtąd uciec, bo każdy, kto spróbował, był ścigany i zjadany przez króla. Było nawet gorzej, bo władca wybierał się do naszego świata i kradł z niego różne rzeczy. Kradł głosy i wspomnienia, błyskotki i zabawki. Czasem serca, a czasem nawet innych ludzi. Niektórym podobało się to porwanie, innym nie za bardzo. Beau nienawidził króla. Nienawidził być smutnym. Nienawidził wszystkich istot w tym królestwie, bo się bały. A to znaczyło, że nie ma się z kim bawić. Ani nawet nie mógł zrobić czegokolwiek innego niż rozkazał tyran. Uznał, że jedynym rozwiązaniem tego problemu będzie detronizacja obecnego króla i zostanie władcą. I odtąd zaczyna się ta część, którą zaczynam rozumieć. Dlatego mama chciała w moim wypadku porozmawiać z pediatrą. Beau zdecydował, że oszuka króla. Ukradł małego chłopca, który był niegrzeczny. Jadał bardzo wiele niezdrowych przekąsek i nie przejmował się złymi manierami. Beau schował się pod łóżkiem łobuza i czekał, aż ten zaśnie, po czym odebrał mu oddech we śnie. Następnie wpełzł do ciała chłopca i w takim przebraniu czekał na króla, aż jego myśliwi znajdą ofiarę razem z innymi zdobyczami. Beau pokazał mi bardzo dokładnie, jak chłopiec wyrywał się, płakał i krzyczał. Wołał to u mnie płacz, więc zmienił temat, żebyśmy mogli zagrać w inną grę. Jednak bardzo chciał dokończyć mi tę opowieść, z której był bardzo dumny, więc pozwoliłem mu opowiadać dalej. Kiedy król przyszedł, żeby pożreć malca, był tam już Beau i nadszedł czas na jego krok. Pełzł przez usta aż do gardła tyrana. Beau wyciągnął z niego wszystkie głosy, które tam tkwiły i gniły. Pochłonął je do siebie. Po zyskaniu takiej ilości energii nie było zbyt trudno pokonać władcę. Powiedział, że stary król zaczął się topić i wyginać na wszystkie strony.
Skręcał się i kruszył w niektórych miejscach i mógłby wrzeszczeć w niebogłosy, gdyby jeszcze jakiś głos mu został. Beau wygnał go do najmroczniejszego i najdalszego zakątka cichego miejsca, tak by nie mógł nikomu ukraść ich głosu i odzyskać sił. Więc Beau został królem. Ale nadając sobie tytuł wcale nie był szczęśliwy. Nawet jeśli posiadał wszystkie głosy skradzione mu wcześniej przez króla i każda istota w królestwie musiała wykonywać jego polecenia, był samotny. Nudził się. Wszystko zdawało się być takie same w cichym miejscu. I od kiedy obiecał wszystkim cieniom i istotom, że nie muszą już dla niego polować, powiększył się w nim niepokój. Czuł w sobie wszystkie te głosy i zastanawiał się, jak mógłby brzmieć nowy głos. Zaczął wędrówkę. Na początku kradł tylko trochę. Gdy ludzie pogrążeni byli we śnie, wygrzebywał się spod łóżek albo wczołgiwał się przez okno. Kiedy nie było widać księżyca zza chmur. Budzili się z potwornym bólem gardła i złymi koszmarami, więc nikomu tak naprawdę nie działa się krzywda. Niestety to tylko sprawiło, że miał coraz większy apetyt. Wraz z upływem lat był coraz bardziej nieszczęśliwy z powodu swojego głodu. Pragnął o wiele więcej. Pomyślał, że zacznie karać głosy tak, jak robił to poprzedni król. I tak doszło do spotkania między nami. Pewnej nocy obudziłam się, bo słyszałam, że ktoś mnie woła. Cały pokój był bardzo ciemny i cichy, ponieważ zabrał całą ciszę ze sobą. Koło mojego łóżka kucał Beau. Wyglądał naprawdę strasznie, ale widać było, że jest bardzo smutny. W dzieciństwie moją ulubioną baśnią był Piotruś Pan. I pamiętam, jak Wendy spotkała po raz pierwszy Piotrusia w podobnym stanie. Więc zebrałem w sobie całą odwagę i postanowiłem bliżej go poznać. Dlaczego jesteś taki smutny? Zapytałam. Bo chcę zjeść twój głos, odpowiedziała. Wiedziałam, że nie może tego zrobić, bo często go używam i jest mi potrzebny. Odrzekł, że doskonale o tym wie. Słuchał, jak pięknie śpiewałam swoim maskotkom i bardzo mu się to podobało. Proponowałam, że jeśli nie zje mojego głosu, to mogę dla niego zaśpiewać. To nigdy nie miało miejsca, a on zawsze odpowiadał, że się nad tym zastanowi. Po głębszych zastanowieniach graliśmy w forty.
Robił to tak bardzo, że zdecydował, bym zatrzymała swój głos i odwiedzał mnie często, żebyśmy się razem bawili. Tak zostaliśmy przyjaciółmi. Opowiadał mi o swoich przygodach, a ja śpiewałam dla niego i bawiłam się z nim. A więc Beau i mroczne miejsca. Większość tych historyjek była typowo słodkimi bzdurkami zaczerpniętymi żywo z Disneya. Lubię małe dziewczynki. Podczas opowieści Beau znów czuł się jak beztroskie, wesołe dziecko. Jednak nie wszystkie historie były takie przyjemne. Pewnego dnia Beau przyszedł podczas mojej drzemki i zapytał, czy nie chciałabym wstać i pobawić się z nim zamiast spać. Wszystko robił praktycznie bezszelestnie, więc nikt nie słyszał, jak się budziłam i wstawałam z łóżeczka. Odparłam, że nie chce mi się, bo jestem bardzo zmęczona, a on zapytał dlaczego. Wytłumaczyłam mu, że mam problemy z zasypianiem, bo bałam się, że w mojej szafie może być potwór. Dziecięca logika jest naprawdę zadziwiająca. Bałem się potwora w szafie, podczas gdy bawiłem się ze swoim niewiele straszniejszym, wyimaginowanym kolegą. Tak czy owak, Beau wpadł w furię. Warczał i prychał, a nawet używał jednego ze swoich groźniejszych głosów. Powiedział, żebym się nie bała. Obiecał, że sam rozwiąże ten problem dla mnie. Pomaszerował przez pokój aż do szafy i to tyle. Nie widziałam go przez cały tydzień i zaczynałem poważnie się o niego martwić. Wołałem go, śpiewałem jego ulubione piosenki, a nawet wstawałem podczas drzemki. Nawet jeśli już nie było żadnego potwora w szafie. Wszystko na nic, aż do jednej nocy. Budziłem się. Beau wpełznął przez okno i usiadł na podłodze naprzeciwko mojego łóżka. Wyglądał okropnie. Minęło parę dni, zanim znów przemaszerował z powrotem do szafy prosto w najmroczniejsze cienie. Bo jak już wiadomo, cienie z szafy są jednymi z najsilniejszych. Zajęło to bardzo dużo czasu, ale był zdeterminowany. Nikt nie miał prawa mnie straszyć, dopóki należałem do niego. Wkrótce cienie zaczęły się przemieszczać i jęczeć. Z początku myślał, że jest w pułapce, ale potem domyślił się, że te cienie chcą stworzyć tunel. Na jego ścianach widział twarze. Niektóre posiadały tak olbrzymie szczęki, że nie były w stanie do końca się zamknąć. Po części dlatego, że wrzeszczały przez tak długi czas. Inne były usadowione na długich szyjach, które się rozciągały i próbowały go ugryźć. Jeszcze inne zlewały się ze sobą, bo tak długo były blisko siebie. Wszystkie spędziły mnóstwo czasu w ciemnościach, przez co w końcu oszalały. Beau doskonale wiedział, że nie jest to zwykła ciemność. To było mroczne miejsce. Bardzo, bardzo stare.
Oczywiście utrzymywał uparcie, że los żadnego z nich w ogóle go nie obchodzi. Rozważał nawet zjedzenie niektórych głosów tylko po to, by wreszcie się zamknęły, ale były już na tyle zużyte, że pewnie nawet nie smakowały dobrze. Szedł wzdłuż tunelu przez długi czas, aż doszedł do większej jaskini. Ściany zrobione były ze starych kości i cieni twarzy. Co chwila wydawało mu się, że któraś z czaszek się poruszyła, ale po wszystkim przebiegały cienie, więc ciężko było cokolwiek stwierdzić w takich warunkach. Powiedział, że śmierdziało tam zgnilizną. Nie mięsem, tylko czysty zapach gnicia. Zawołał w głąb jaskini, która musiała ciągnąć się przez całe kilometry, bo nie było widać wyraźnego końca. Jestem królem cichego miejsca. Próbujesz ukraść to, co należy do mnie. Musimy walczyć. A ciemność odpowiedziała. Odpowiednie echo sprawiło, że Karol zdołał mi później wszystko dokładnie przekazać. Ciężko mu było opisać bestię mrocznego miejsca. Zmieniała kształty i przemieszczała się co chwilę, gdy próbował się jej przyjrzeć. I tylko kątem oka był w stanie mniej więcej rozeznać, czym jest ten stwór. Wyczołgało się na tysiącach rąk, wywlekając swoje opasłe cielsko z głębi ciemności niczym olbrzymi ślimak. Miał przynajmniej 100 par oczu, które patrzyły we wszystkie możliwe kierunki. Niektóre z nich wystawały z oczodołów, a inne obracały się dookoła w szalonym tempie. Posiadał dwie jamy ustne, ociekającymi śliną językami, mnóstwo szponów i zębów. Kiedy przemawiał, zdawało się, że nie ma głosu. Jestem bestią mrocznego miejsca. Biorę to, co mi się podoba. Dziewczynka należy do mnie. Jeśli ją zabierzesz, weźmiesz również jej głos, który jest moją własnością. Odrzekł wściekle Beau. Czy to nie ty kazałeś jej schować się pod tą kołdrą? Czy ona nie wie, że każde dziecko powinno iść grzecznie spać? Wypaliła bestia. Nie musi chować się pod kołdrą albo chodzić spać, jeśli tego nie chce. Dlatego właśnie będziemy walczyć. Walczyłem z wielkim, okrutnym królem cichego miejsca i wygrałem. Ciebie też pokonam. Bestia zarechotała, co jeszcze bardziej rozgniewało Beau. Wrzasnął, uwalniając swoje najsilniejsze i najstraszniejsze głosy, które olbrzymią falą wybijały się o ściany jaskini, krusząc po niektóre kości i kamienie, a nawet złamał na pół jeden z zębów bestii. To zdenerwowało potwora, który rzucił się do ataku. Walczyli używając głównie pięści i szponów. Trwało to całymi dniami. Beau zaczął się obawiać, że nawet jego najsilniejszy i najstraszniejszy głos nie będzie w stanie uchronić go przed tym stworem.
Jak tylko dopadły go objawy zmęczenia, zaczął popełniać błędy. Bestia w tym czasie z całej siły rzucała nim o ścianę. Twarze, które nie były na tyle zgniłe, gryzły go i próbowały rozerwać na strzępy, a ciemność zaczęła go palić niewyobrażalnie zimnym otoczeniem. Bestia śmiała się i śmiała, szturchając nim, gdy ten był w agonii. Wtedy Beau zrobił coś, czego nie spodziewał się, że zrobi. Wezwał pomoc. Wezwanie było tak czyste, że przecięło ciemności. Dotarło do cichego miejsca, gdzie czekali już jego wojownicy. Wyruszyli na pomoc królowi, gotowi do ataku. Znaleźli mu najlepszy głos, jaki tylko udało się znaleźć w tak krótkim czasie i gdy się pożywił, wyciągnęli go z ciemności. Jednak Beau nie pozwolił wojownikom pokonać bestii. Musiał zrobić to sam. Poza tym miał dobry plan. Wiem, jak cię powstrzymać, wykrzyknął do potwora. Bestia zaśmiała się jedną gębą, a drugą warknęła. Nie potrafisz, nikt nie potrafi. Wojownicy przynieśli królowi olbrzymi koc, jeden tak wielki, że musiał być zrobiony z 1000 innych koców. Winął się nim, zabrał całą swoją moc i przedostał się wprost do najmroczniejszego serca potwora. Nawet jeśli bestia była stara i silna, nadal była tylko kreaturą z szafy. Nie potrafią one zaatakować czegoś, co jest zawinięte w koc, kołdrę lub innego przykrycia. Bestia wydała bezgłośny ryk i rozplotła się na milion kawałków, które rozsypały się po ziemi, po czym zniknęły gdzieś w głębi jaskini. Cała konstrukcja zaczęła się rozpadać i ledwo udało mi się stamtąd wydostać. Niektórzy z wojowników utknęli w ciemności na zawsze. I podziękowałam mu za uratowanie mnie przed tym potworem. Odrzekł, że nikogo przed nim nie ocalił, ale kiedy stwór poskłada się znowu w całość, ja już zdążę być staruszką. Poza tym był wściekły, że stracił tyle dobrych głosów, więc będę musiała mu śpiewać wszystkie jego ulubione piosenki przez kilka następnych dni. Zapowiedział, że w przeciwnym wypadku ukradnie mi głos i będzie miał całą sprawę z głowy. Pewnego dnia zapytałem Beau, czy mogłabym go narysować. Ale Beau był, przynajmniej w moim odczuciu, bardzo próżny. Uwielbiał, kiedy wszystko kręciło się wokół niego. Dotyczyło to również jego opowieści, zabaw, w którym on był głównym bohaterem. No i oczywiście portretów.
Powiedziałem to mojej mamie, kiedy spytała, czemu mam aż tyle tych samych rysunków rzuconym po całym pokoju zabaw. W momencie, gdy rysowałem cieniste postacie cichego miejsca i słuchałem opisu zamków, przyszło mi na myśl zapytać, dlaczego Beau tak wygląda. Wszystkie szczegóły jego twarzy były lekko mętne. Oczywiście oprócz sytuacji, która wydarzyła się niedawno, kiedy widziałem go ze wszelkimi możliwymi szczegółami. Ale postaram się opisać go najdokładniej jak potrafię. Beau był najwyższą osobą, jaką widziałam. Nie wyglądał raczej na mężczyznę. Nosił czarne ubrania, które wydają się być jakiegoś rodzaju zbroją i płaszczem w jednym. Uśmiech miał znacznie szerszy niż u zwykłych ludzi i posiada imponujący rząd ostrych zębów, które lubi obnażać i gwizdać przez nie. Najciekawszą dla mnie rzeczą było to, że jego skóra była bardzo blada. Tak samo oczy i włosy. Jego ciało, najprościej mówiąc, miało poważny deficyt kolorów. Królu, skoro twoje królestwo jest tak ciemne, to czemu ty jesteś tak niewyobrażalnie biały? Spytałem. To co mi odpowiedział. Kiedyś ciemność postanowiła ukraść księżyc. Była ona zmęczona tym, że księżyc ciągle przecinał jej cienie i uciekał, by przywołać słońce każdego ranka. Więc pewnej nocy księżyc znów wstał i został porwany. Było to na długo przed tym, zanim Beau został królem. A ciche miejsce było bardzo smutne i ciemne. Okrutny tyran nie przejmował się problemami ciemności, ponieważ światło księżyca nigdy nie zaświeciło w tej krainie, więc nie musiał się tym martwić. Tak samo było ze słońcem. Jednak jedynie czego pragnął, to zawsze mieć to, czego pragną inni. Jeśli ciemności tak bardzo zależało na księżycu, to znaczyło, że władca chce księżyc dwa razy bardziej. Zawezwał więc swojego najsilniejszego i najszybszego myśliwego, rozkazując mu sprowadzić księżyc. Oczywiście tym myśliwym był Beau, który udał się tak szybko w sam środek ciemności. Nawet później nie okazywał strachu, ale naprawdę nie chciał zostać zjedzony za niepowodzenie misji. Noc była bardzo ciemna z powodu mroku księżyca. Wielu ludzi płakało, a wszyscy myśliwi króla byli zajęci kradzieżą głosów, zabawek i zagubionych ludzi, którzy nic nie widzieli w mrokach nocy. Okoliczności te pomogły Beau wkraść się do Królestwa Ciemności. Nie był tak do końca myśliwym Karola, ale jego sport był znany i jeszcze nikt go na niczym nie przyłapał.
Ciemność uwięziła księżyc w samym środku jej serca. Ciężko było nawigować w takich warunkach. Było tam mnóstwo pułapek, które PA musiał okrążyć szerokim łukiem. Został pojmany przez brzydkie stare wiedźmy. Niektóre z nich miały garby i były pomarszczone. Miały niewiele włosów na głowie i zgniłe zęby. Niektóre były cudami natury, ale widać było pustkę w ich oczach, rozwidlone języki jak u węży. Mały wędrowcze, wiemy, po co przybyłeś. Musimy od razu powiadomić ciemność, która połknęłaby cię w całości. Mógłbym wam dać coś, gdy będę wracał, w zamian za wasze milczenie. Nie musiałybyście powiadamiać ciemności, a ja kontynuowałbym podróż. Jest tylko jedna rzecz, którą od ciebie chcemy. Jednak jeśli tak bardzo zależy ci na swojej misji, oddasz nam to bez wahania. Ich kościste szpony i skomplikowane zaklęcia rozerwały go na strzępy. Ból był nie do zniesienia, ale priorytetem była misja, więc oddał im swoją szybkość. Kontynuował wędrówkę znacznie wolniej, przez co było mu jeszcze trudniej. Innym razem był goniony przez niezliczoną ilość wielkich, czarnych żuków z olbrzymimi żuwaczkami i odnóżami. Wiedział, że nie przestaną go ścigać, dopóki nie zjedzą go całego, kawałek po kawałku. A w dodatku bez jego szybkości nie było możliwości ucieczki tym potworom. Więc stanął, odwrócił się do nich i postanowił stanąć z nimi do walki. Bo przecież niczego się nie bał. Żuki szybko go obsiadły, przegryzały się przez skórę i przedostawały się do wnętrzności. Wgryzały mu się w oczy, usiłowały wpełznąć do ust. Robaki rozmazały przestrzeń swoimi wielkimi ciałami, rozprostowały swe olbrzymie skrzydła, trzepocząc nimi wściekle, przez co PA wydawało się, że zaraz upadnie i zginie w ciemności. Kiedy próbował coś do nich powiedzieć, robaki szybko wczołgały się do ust i zaczęły wyjadać go od środka. Możecie mieć coś lepszego niż moje ciało, oznajmił. Wszystkie naraz przerwały swą czynność i odezwały się chórem. Co takiego masz, co byśmy chcieli? Jestem najsilniejszym myśliwym króla cichego miejsca. Możecie mieć moją siłę. Z taką siłą możecie złapać tysiące ciał, a nie tylko moje. Koniec części pierwszej. Czytał Bartłomiej Szymanik.